Dlaczego sądzę, że przypadki są potrzebne? Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jest 6 lutego 2023 r. Chciałbym podzielić się swoją wiedzą o języku polskim z Amerykanami, Brytyjczykami oraz innymi cudzoziemcami, których język ojczysty to angielski, skoro przypadki nie występują w języku angielskim. Wydaje mi się, że większość rodzimych użytkowników języka angielskiego nie ma zielonego pojęcia, co są przypadki, które występują w wielu językach europejskich. To nie tak było w starożytnych czasach. Według źródeł internetowych, w języku staroangielskim występowało 5 przypadków, więc chyba można wyobrazić, że niemało mieszkańców Wysp Brytyjskich dobrze się radziło z przypadkami. Niestety we współczesnych angielskojęzycznych społeczeństwach, ludzie ostatnich pokoleń już stało się zbyt leniwych. Jednak, Polacy odmieniają rzeczowniki oraz przymiotniki przez przypadki naturalnym instynktem podczas codziennych rozmów ze swoimi rodakami oraz rodaczkami. Dlatego sądzę, że Polacy są wyjątkowo mądrzy ze względu na ich umiejętność odmienienia przez przypadki w głowie. To można widać w tekstach piosenek. W tekście polskiej piosenki "Butelki", śpiewanej przez Sidney Polak, występuje łacińskie przysłowie "In toto orbe terrarum, non sunt alko ola perfecta." Chyba łaciński jest bardzo łatwym językiem dla Polaków ze względu na złożoną gramatykę w obu językach. Nigdy nie zauważyłem żadnych słów po łacińsku w tekstach amerykańskich piosenek. Wydaje mi się, że nawet uproszczone potomki języka łacińskiego, czyli francuski oraz hiszpański, sprawiają trudności większość rodzimych użytkowników angielskiego. Niektórzy twierdzą, że uproszczenie gramatyki sprawi łatwość komunikacji pomiędzy ludźmi różnego pochodzenia, ale mam inną opinię. Według mnie, człowiek różni się od innych zwierząt ze względu na wysoko rozwinięte języki. Jeżeli uproszczenie języków jest dobre, to wszyscy możemy mioszczeć jak koty, gdy jesteśmy głodni, spragnieni, czy zmęczeni, bo nie miałoby potrzeby określenia każdego pojęcia.